Dzień dobry, Zdrowe Rozmowy Wypycha. Dzisiaj gościmy panią Urszulę Szybowicz z Fundacji Nie Widać Po Mnie. Przedstawiłem jako Urszulę Szybowicz, natomiast generalnie we wszystkich materiałach to jest po prostu Ula Szybowicz, przyjazna pacjentom, wspierająca ludzi. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję, Tomasz, bardzo mi miło.
Ja chciałem powiedzieć taką rzecz dosyć złośliwie na początek, ale tak, żebyśmy od razu wyjaśnili sprawę. Po co zakłada się kolejną fundację? Bo fundacji jest dużo. Nie czepiam się, cieszę się, że jest, natomiast skąd w ogóle pomysł się wziął na to?
Bo nie było fundacji z tak dobrą nazwą, jak Nie Widać Po Mnie.
Skąd taka nazwa? Czego nie widać po mnie?
Nie widać tego, co tak naprawdę w środku nas.
Mm.
Emocji, uczuć, tego, z czym na, na co dzień się zmagamy. Ukrywamy bardzo wiele emocji pod płaszczykiem super uśmiechu, zabawy, więc nie wypada.
To prawda. Bo nie wypada być smutnym, nie? No ale co, tak sobie szłaś, siedziałaś i pomyślałaś, założę taką fundację? To zupełnie serio pytam, bo tak.
Zupełnie serio? Mam w sobie taki mały ukryty cel, bo jest to w jakiś sposób um, własna nagroda, że poradziłam sobie też z rzeczą, z którą ciężko było sobie poradzić, bo nikt o tym nie wiedział.
Bo nie wiedział i nie wspierał w związku z tym, nie? Bo to jest takie trochę błędne koło.
Tak.
Nie powiemy, nikt nie wie i nawet jak jest ktoś chętny, to to nie zrobi.
Dokładnie tak.
Fundację znam od dawna, przeglądałem też stronę internetową bardzo uważnie i oprócz tej takiej działalności statutowej to jest to, co mi zaimponowało, to bardzo taka szeroka rada, nie wiem, czy ja dobrze ją nazywam naukową, ale wspierająca. Tam są ludzie z różnych dziedzin, ekonomiści, lekarze, psychiatrzy. Podejrzewam, że ludzi, i przepraszam, których nie do końca znam, to też tacy z własnym doświadczeniem. Powiedz mi, ciężko było zabrać takich ludzi wokół projektu, czy się zgłaszali? Bo to jest imponujący taki zespół wsparcia, tak bym to nazwał.
O dziwo nie.
Aha.
I sama rada naukowa, którą widziałeś na stronie, to jest tak naprawdę tylko malutka część osób, które kryją się za nazwą Nie Widać Po Mnie.
Aha.
Bo oczywiście grono ekspertów, jak sam zauważyłeś, profesorów psychiatrii, lekarzy psychiatrów, osób związanych z zarządzaniem sektorem ochroną zdrowia, ekonomistów, ale jest też grono ambasadorów, czyli osób, które same, sami zmagali się z jakimiś trudnościami.
Tak.
Ale to jest też dodatkowo kilkadziesiąt osób zaangażowanych administracyjnie w codzienną pracę fundacji i w ponad już teraz trzystu pięćdziesięciu psychologów i psychoterapeutów, którzy są do naszej dyspozycji w różnego typu projektach.
Powiedzcie, jak wy działacie. Co prowadzicie sieć poradni, telefon zaufania, jak to w ogóle działa wszystko? Tak technicznie.
Generalnie... Mhm.
Nudne to będzie, ale przedstawmy ludziom, bo ja wyjaśnię taką sytuację. Wydaje mi się, że w tej chwili jesteśmy w takim czasie, że jeszcze lubimy po polsku pomarudzić, bo my takim narodem jesteśmy, ale z drugiej strony już po amerykańsku mówimy, że jest fantastycznie, mimo że jest niefantastycznie.
Mhm. Tak.
W związku z tym chciałbym Państwu, żebyśmy tu, korzystając z okazji, pokazali, na co możemy liczyć w takiej fundacji.
Na pewno zacznę od pierwszego programu, który zaczęliśmy, czyli program Wyspa Wsparcie dla Medyka.
Okej.
To był sztandarowy program, który rozpoczęliśmy zaraz po uruchomieniu fundacji. To było wtedy mocno niepopularne, kiedy mówiliśmy o wypaleniu zawodowym kadry medycznej, kiedy mówiliśmy o zaburzeniach psychicznych, o uzależnieniach kadry medycznej, o tym, że spotykają się z agresją również.
Dobra, tobie nie wypada. Ja Państwu wyjaśnię, ci, którzy tego nie śledzili. To był taki program, który Wywołało też trochę skandal, dlatego że nie wypadało mówić o takich rzeczach, które się dzieją złe w medycynie, bo lekarz to był ten heros czy lekarka, która po wszystko wszystko znosiła, pacjent współpracował i w ogóle nic się złego nie działo.
Tak.
I wy przetarliście tak naprawdę szlak. To była trochę dla mnie osobiście taka jakby afera Watergate, że wszyscy wiedzieli, co się dzieje, a w pewnym momencie powiedzieliście, słuchajcie, to nie jest tak, że lekarze są zdrowi, odporni i po nich spływa. Opowiedz więcej o tym programie, bo to się zaczęła dobra fala po tym wszystkim robić.
Tak.
Przestaliśmy się bać rozmawiać.
Tak, no to był dwudziesty pierwszy rok, kiedy założyło, założyliśmy fundację e, i zaczęliśmy pracę w, z szpitalem w Wołominie, szpitalem powiatowym, ale blisko dużej aglomeracji, jaką jest Warszawa. E, I zaczęliśmy tam oceniać stan zdrowia kadry medycznej. Każdy, kto chciał wziąć udział ze szpitala w ankiecie, mógł to zrobić i dwadzieścia pięć procent pracowników szpitala wzięło udział. I później dawaliśmy im możliwość skonsultowania tego z psychologiem, z psychoterapeutą. Wyniki były zatrważające, bo nam pokazały, że ponad połowa myśli o odejściu z zawodu, czują się wypaleni zawodowo, jakby nie mają poczucia sensu pracy, którą wykonują.
Mhm.
I to nie tylko lekarze, ale także inne zawody medyczne. I zaczęliśmy budować wokół fundacji jakby opcję, żeby medyk miał bezpieczną przystań, właśnie tą bezpieczną wyspę, gdzie może uzyskać pomoc i wsparcie. Dyrektorzy szpitali, z którymi wtedy rozmawiałam, bardzo często reagowali: super, że to robicie, my też mamy psychologa w szpitalu, który jest do dyspozycji naszych medyków. Tylko na moje pytanie, ilu z nich korzysta z takiego psychologa na oddziale, mówi: słuchaj, no właśnie nikt, więc ewidentnie no jakiś problem chyba jest, no bo coś ci w tych badaniach wyszło, ale chyba to nie jest nic takiego ważnego.
Tak, albo u nas nie ma tej potrzeby i cieszymy się, że tak jest, nie? Bo to był drugi komunikat, który się pojawił.
Tak, dokładnie. Więc ten początek był rzeczywiście trudny, ale kiedy wyjaśniliśmy naszym dyrektorom, z którymi rozmawialiśmy, czy w ogóle środowisku, że korzystanie z pomocy psychologa, który jest na co dzień kolegą z pracy, nie jest po pierwsze dla psychologa etyczne, a po drugie dla was, drodzy medycy, niekomfortowe, bo przecież z kolegą z pracy o takich mocnych emocjach nie będziecie rozmawiać, no to tutaj trochę ta skała zaczęła pękać. Jakby tutaj ta kropelka tą skałę drążyła i dzisiaj mamy nawet kilka tysięcy konsultacji dla medyków w miesiącu, tylko dlatego, że jesteśmy właśnie tą bezpieczną przystanią poza ich środowiskiem pracy.
I kto ich konsultuje? Psycholodzy, psychiatrzy też? Nie wiem, jak to działa.
Psychologowie, psychoterapeuci, jeśli jest potrzeba i psychoterapeuta zgłosi nam, że dany przedstawiciel zawodu medycznego być może potrzebuje pomocy psychiatry, to taką pomoc też organizujemy.
Kto za to płaci? Lekarz, który przyjdzie na terapię, pielęgniarka?
Dwie pierwsze wizyty fundacja pokrywa z własnych środków, a później medycy mogą tą konsultację dalszą, tą niekryzysową, już taką terapeutyczną, zakupić w fundacji.
Okej.
Mamy nasz, nasz podmiot leczniczy, więc to wszystko jest zgodnie z prawem i, i oczywiście otrzymują za to faktury, rachunki.
No jasne.
Ale ta konsultacja jest dużo tańsza niż na mieście, w cudzysłowie mówiąc, pomimo że wykonują ją specjaliści, psychologowie, psychoterapeuci, którzy potrafią pracować z kadrą medyczną, bo nie każdy psycholog potrafi.
Refundowani nie jesteście.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. No to już się zapowiada dobrze, trzymamy kciuki. A dlaczego w ogóle od lekarzy zaczęliście? Od kadry medycznej może?
Bo byli mi zawsze najbliżsi.
Najbliżsi.
Po prostu. Bo wiedziałam, że jakby to jest element, który dla mnie zawsze był trochę marginalizowany na studiach. Ja skończyłam zdrowie publiczne na Uniwersytecie Medycznym w Poznaniu i, i pamiętam zajęcia, gdzie tylko jedna pani w toku studiów powiedziała: pamiętajcie, że zdrowie psychiczne wasze jest tak samo ważne jak wasze zdrowie fizyczne. I ja tego nie odebrałam wyłącznie w relacji pacjenckiej, ale także w relacji mnie jako eksperta.
To jest fajne takie, bo ja też pracuję <clears throat> z lekarzami i wyście przerwali takie błędne koło, dlatego że do tej pory się mówiło, że lekarz powinien pacjenta zmotywować, tak? Ludzie oczekiwali, że go przyjmie taki no, uśmiechnięty doktor ze stetoskopem przy, przy, na szyi.
Tak, zawsze gotowy.
Zawsze gotowy, natomiast jak zdemotywowany lekarz może przełożyć motywację dla pacjenta? No nie wychodzi, więc kawał dobrej roboty, szacun dla was. Co było dalej?
Dziękuję bardzo. Później zaczęliśmy szukać projektów, które dawałyby nam taką stabilną działalność i będą...
Pieniądze!
Tak, wprost, oczywiście.
No trzeba się utrzymać, słuchajcie, no to jest normalna rzecz.
Trzeba się utrzymać i zaczęliśmy szukać programów związanych z edukacją dzieci i młodzieży. I zaczęliśmy od uzależnień behawioralnych, prowadziliśmy zajęcia edukacyjne w szkołach z naszymi psychologami.
Co to są uzależnienia behawioralne?
To są wszystkie uzależnienia, które nie, nie, nie są wynikiem substancji. Czyli to są na przykład uzależnienia od zakupów, też takie, tak, zakupoholizm.
O!
To może być uzależnienie od gier, od telefonu, od y, też oglądania ciągłego, więc to wszystko, co nie jest związane z, tak, sporo pracy.
Okej. Sporo pracy.
I to jest coś, co dzisiaj dzieciaki mają w ogromnej, w ogromnym ryzyku, że mogą na to cierpieć, więc dlatego chcieliśmy zacząć od szkół. Też szkoły zawsze były mi bliskie, moja mama jest nauczycielką i wiedziałam, jak ona też jako nauczycielka opowiada w, w domu, jak te dzieci z perspektywy lat się zmieniają, jak szkoła się zmienia i jak trudniej jest dotrzeć do dzieci, bo one mają jeden, jeden świat cyfrowy.
To były szkoły podstawowe?
Szkoły podstawowe, później zaczęliśmy w szkołach ponadpodstawowych, robimy też zajęcia w przedszkolach dla rodziców dzieci przedszkolnych.
Ale to dojdziemy zaraz. Jedno mam pytanie. A, a jak was przyjmowano? I dyrekcja szkoły, i podejrzewam, że nie jestem nauczycielem, ale tam się chyba kuratoria też sprawa musiała przejść, nie?
Mhm. Musieliśmy oczywiście pozyskać zgodę dyrekcji na rozpoczęcie takich zajęć, podpisać porozumienie o współpracy, wytłumaczyć, jaki projekt robimy i z jakich środków jest on finansowany. To był wtedy budżet województwa mazowieckiego. Ale tutaj nie spotkaliśmy się nigdy z zamkniętymi drzwiami. I to było dla mnie ogromne zaskoczenie, bardzo pozytywne.
Jest to wszystko piękne i takie naprawdę romantyczne. Dobra, fajnie, że tak jest, bo nie no, słuchajcie, jak są problemy, trzeba rozwiązywać. A te przedszkolaki, no z jakie stresy mogą mieć przedszkolaki? Co, że klocek do klocka nie pasuje?
Wiesz co, to no klocek do klocka nie pasuje, ale też rodzic nie rozumie tego malucha, no bo jest najczęściej w tej pierwszej takiej sytuacji. Nie rozumie, że, to, że ten mały człowiek to jest naprawdę mały człowiek i nie należy go jakby ani infantylizować za mocno, tylko traktować odpowiedzialnie, nie marginalizować jego potrzeb i nie dawać mu od razu właśnie tego telefonu do rączki, Tylko pobyć z nim, bo to dziecko potrzebuje czasu, potrzebuje miłości i, i tej bliskości drugiej osoby, tego rodzica.
No i co, wy takie klubiki zakładacie dla, dla rodziców? Jak, jak docieracie? No bo co, ulotkę kładziecie? Nie wiem.
Nie, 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 nie kładziemy ulotki, robimy spotkanie. Albo spotkania online, które cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem od samego początku. Albo spotkania stacjonarne właśnie, czy w szkołach, czy w przedszkolach. Z tymi stacjonarnymi jest zawsze troszkę gorzej, bo to trzeba wyjść, przyjść do domu. Najczęściej te spotkania stacjonarne były w okolicach na przykład wywiadówek. No to ten rodzic taki zbulwersowany tym, co się dowiedział na wywiadówce, już nie do końca chciał zostawać na dodatkowych godzinach z nami.
Mhm.
Ale kiedy się przekonali, zobaczyli, to też było oczywiście roznoszenie ulotek po szkołach, to też było rozwieszanie plakatów w szkołach. To była naprawdę przez te cztery i pół roku taka mocno organiczna praca w terenie, żeby te szkoły, z którymi dzisiaj współpracujemy, a tych placówek już, jest już ponad czterysta, żeby naprawdę otworzyły dla nas drzwi, nie jako dyrekcja, tylko jako rodzice, którzy są w środku.
No dobrze, młodzież mamy, a, a, a dla ludzi, którzy już skończyli szkołę, ja na przykład już skończyłem też. Macie jakieś wsparcie, czy nie?
<laughs> Mamy też wsparcie dla dorosłych.
Dla dorosłych.
Prowadziliśmy program psychologicznej pierwszej pomocy, gdzie ludzie z Mazowsza mogli uzyskać konsultacje kryzysowe, dzwoniąc na numer telefonu fundacji. Mogli także spotkać się na grupach wsparcia.
Mhm.
Mieliśmy dla osób, które wychodziły ze szpitali psychiatrycznych, kiedy kończyła się ta opieka na terenie szpitala, mieliśmy dla nich apteczkę zdrowia.
Co to takiego?
Taki, taka książeczka, która pokazywała im, jak mają wrócić do normalnego życia, jak o siebie dbać na zewnątrz pod kątem zdrowego stylu życia i jak mogą zauważyć u siebie i jakie symptomy powinny zwrócić ich uwagę, że na przykład mamy nawrót i powinniśmy się ponownie zgłosić na izbę przyjęć.
Mhm.
To się też cieszyło ogromnym zainteresowaniem, szczególnie w Tworkach w szpitalu.
Mhm.
I mamy tutaj plan z dyrekcją na, kontynu- na kontynuację apteczki zdrowia, bo też tam były zajęcia arteterapii, były zajęcia poradnictwa zawodowego, żeby jak najbardziej aktywować te osoby.
Wyjaśnimy tu <clears throat> nie mieszkańcom Warszawy, Tworki to jest szpital psychiatryczny duży, ale rozumiem, że się skupiacie na pacjentach, którzy są pod jakąś opieką, a tacy ludzie, nie wiem, zwykli ludzie z ulicy, nie? Też pracujecie z nimi, jakąś apkę stworzycie. Książka trochę archaiczna się powoli robi, nie? Jakby to nie...
Robi się archaiczna, ale pacjenci ją najbardziej lubią.
Ja wiem, bo to się tam poprzegląda, pościąga, to taki trochę tam różaniec psychologiczny, ale próbujecie jakoś tak dotrzeć tymi nowoczesnymi narzędziami, żeby mieć pod ręką, nie daj Boże, coś się dzieje.
<laughs> Tak, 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 tak. Tak. Myślę o aplikacji, myślę, że po piątych urodzinach fundacji najwcześniej, ona już niebawem, bo, bo w przyszłym roku.
Okej.
Potrzebujemy na to ogromnych środków, bo stworzenie takiej aplikacji, tej sieci całodobowej wsparcia, gdzie tych numerów alarmowych też jest już sporo, to jak najbardziej myślę, że, że to jest drugi krok na, na kolejne lata, żeby jeszcze bardziej zdigitalizować naszą pomoc, bo na razie chcieliśmy być z tymi, dla których ta technologia nie zawsze jest taka prosta, albo od niej są uzależnieni, więc chcieliśmy też, żeby wyszli, stąd też pomysł na kilka takich fizycznych rzeczy, fizycznych prezentów dla pacjentów.
Mhm. Jasne. Takie zaopiekowanie się, nie?
Tak, tak.
To wystąpcie jakieś fundusze unijne jakiekolwiek, nie? Są możliwości, może się uda zupełnie Serio myślę, jakieś granty, no nie wiem, no takie dziwne rzeczy, czasami są granty w medycynie, też się przydają. To tak trzymamy kciuki.
Dziękuję bardzo.
E, powiedz mi taką rzecz, e, współpracujecie pewnie też z zagranicznymi jakimiś takimi instytucjami, przynajmniej się orientujesz. Ja wiem, że nie jesteśmy oboje miarodajni statystycznie, ale jakie polskie jest społeczeństwo? Jesteśmy smutni, wesoli, zakręceni w tym kryzysie psychologicznym. Radzimy sobie, bo jak jedziemy gdzieś na wakacje, przepraszam za takie długie pytanie, będę krótsze, no to jak tak patrzę, to Polaka można poznać, bo jest smutny, zawiedziony i marudzi, nie?
Mhm. No.
A, a jednak jak przyjeżdżają do nas, oni są weseli, nawet jak tam pogody nie ma. Jacy my jesteśmy jako społeczeństwo?
My jako społeczeństwo jesteśmy przede wszystkim nieuważni na swoje potrzeby.
Ale co, że lekceważymy, czy nawet nie zauważamy? Jak, jak to?
I to, i to. Myślę, że po części trochę to i to. Myślę, że też nie jesteśmy mm, uważni na problemy innych. Często nie chcemy widzieć, bo przecież nie widać po mnie.
Mhm.
Często też unikamy trudnych tematów i po prostu jesteśmy smutni, sfrustrowani. My szybciej wybuchniemy, niż komuś powiemy miłe słowo.
To prawda. To może jakaś edukacja szkolna jest potrzebna. Miał być ten przedmiot nauka o zdrowiu zdrowotna.
Edukacja zdrowotna.
Wydaje mi się, że to jest bardzo potrzebne i pojemne w ogóle takie uczenie, no bo o tej uważności choćby, nie?
Tak, tak. Tej uważności my też jakby jako fundacja i ja osobowo jestem w, przy Ministerstwie Edukacji Narodowej, gdzie jest tam taka grupa N G O sów współpracujących z M E N-em.
Mhm.
To oczywiście też jakby doradzamy cały czas, że to jest bardzo ważne, żeby ta edukacja w szkole się pojawiła. Do szkół, z którymi my współpracujemy, też taką informację wysyłamy do rodziców, chociażby przez dziennik elektroniczny, żeby nie wypisywali dzieci z tych dodatkowych zajęć edukacji zdrowotnej, bo to jest podstawa, żeby oni później wiedzieli, co mają ze sobą dobrze zrobić albo za, jak się nami zaopiekować kiedyś. E, tak już bardzo egoistycznie podchodząc, bo no, nikt się nie nauczy, jakby wiesz, z powietrza tej wiedzy nie weźmie.
No.
E, Więc my już mamy tutaj problem społeczny, bo jako my dorośli wiele rzeczy popełniliśmy nie tak jak trzeba. Wiele błędów było i trzeba je naprawić. Więc jeżeli nie jesteśmy do końca edukacyjnie, zdrowotnie wzorem dla naszych dzieci, no to niech te zajęcia dadzą im przynajmniej namiastkę tego, czym jest promocja zdrowia, w jaki sposób wykonywać działania profilaktyczne wobec chorób tych cywilizacyjnych.
To się cieszę, że o tym mówisz, bo my często narzekamy na młode pokolenie, tylko nikt nie wpadł na to, że ty oczywiście młoda jesteś, ale że myśmy tych najmłodszych sami wychowali w ten sposób, nie?
Tak, no dzieci uczą się przez obserwację ro- rodzica.
No.
Dziecko jest przedłużeniem rodzica. Jeżeli widzi, właśnie jak zapytałeś o to uzależnienie behawioralne i ten telefon, to jeżeli dziecko widzi swojego rodzica zawsze z telefonem, nawet na spacerze w parku, to jak ono ma nie chcieć tego telefonu?
Tak, albo klasyka gatunku przed świętami. Nie jedziemy do galerii handlowej i dziecko widzi, że biegamy między promocjami.
Tak. Tak. No to ono też biega i też chce, bo jest kolorowe, fajne.
Mhm. Tak w, tak w twoim odczuciu, no bo pięć lat to jest jednak sukces. Umówmy się, że takie instytucje giną dosyć szybko, jak im nie idzie.
Tak, nie, za niedługo pięć lat.
Radzicie sobie z tymi problemami, które sobie nakładacie. Powiem, o co chodzi, bo jednym z większych w tej chwili problemów to jest to, że po raz pierwszy chyba się tak zdarzyło od wielu lat, że są cztery pokolenia żyjące, bo to są ludzie, którzy są z lat trzydziestych, oni żyją, funkcjonują czterdziestych, No i są tacy ludzie czas leci, którzy mają siedemnaście lat na przykład, nie? Jak wy ogarniacie te wszystkie pokolenia? Jaki macie ten zespół tych psy-, psychologów, terapeutów? Kto to jest w ogóle? Trochę jakbyście o nich opowiedzieli.
Mhm. Rzeczywiście ta międzypokoleniowość teraz jest bardzo rozbudowana i mamy też wsparcie dla seniorów.
Jest, no.
Prowadziliśmy, nadal prowadzimy program profilaktyki zaburzeń depresyjnych wśród seniorów po sześćdziesiątym roku życia na terenie województwa mazowieckiego.
Bardzo w Polsce niedoceniane, że senior może mieć depresję, prawda? Bo, bo się mówi, że ma demencję, odbija i w ogóle nie wiadomo, o co chodzi.
Tak.
To jest nieszczęście.
Dlatego bardzo często nie wiemy, że ten senior ma tą depresję i nie poskarży.
On się też nie poskarży.
Mamy niemal setkę seniorów pod opieką i widzimy chociażby na badaniach, które im wykonujemy przed i po, że te parametry się chociaż odrobinę, ale poprawiają. Widać, jak uśmiech wraca na ich twarze, jak wraca ta iskierka w oczu.
Chęć życia w ogóle, nie?
Tak, oczywiście. I ja teraz bardzo gorąco namawiam szpitale, czy to centra zdrowia psychicznego, żeby organizowały grupy wsparcia dla seniorów. Bardzo fajnie, jak też gminy lokalnie organizują właśnie tematy dla seniorów, czy, czy takie, takie ciekawe domy seniora, żeby oni po prostu wyszli, bo, bo oni są sami.
Ale wiesz, jak się grupa wsparcia w Polsce kojarzy, nie? Że aha, i ludzie się śmieją.
Tak, z A. Tak, oczywiście.
To jest nieszczęście.
Tylko dlatego też to jest to tabu, które chcemy przełamywać, że jeżeli nie masz z kim porozmawiać, to przyjdź do nas, nikt cię u nas nie oceni, bo też my społecznie oceniamy non-stop, wszędzie, wszystko naokoło.
Mhm.
A my chcemy tworzyć tą bezpieczną przestrzeń, nie jesteś oceniany, my cię akceptujemy, przyjmujemy i szanujemy.
No jak to może w takiej fundacji działać? Jeszcze wrócę do współpracowników.
No.
Każdy się może zgłosić psychologii, powiedzieć, że ja chcę pomagać, czy macie jakieś takie, nie wiem, kryteria wyboru, oceny?
Teoretycznie może się zgłosić każdy, ale na pewno dość mocno weryfikujemy dyplom i doświadczenie takiej osoby. Bardzo wielu studentów chce u nas odbywać praktyki, tylko już po prostu nie mamy zwyczajnie miejsc. One się rozchodzą najczęściej w ciągu kilku dni, kiedy nawet nie, nawet nie informujemy, że mieliśmy miejsca na praktyki, bo oni naj, najczęściej gdzieś tam przyszli. I jakby bardzo dużo psychologów odpada też z tego procesu rekrutacyjnego, bo na przykład nie mają w ogóle doświadczenia klinicznego i nie uważam, że fundacja jest miejscem dobrym do zdobywania tego doświadczenia klinicznego, bo oni po prostu muszą pracować na oddziale, muszą pracować w dobrych poradniach i dopiero później pomagać pacjentom, bo u nas jest przede wszystkim psychoedukacja, ale jeżeli zrobimy pacjentowi psychoedukacyjnie krzywdę, to będzie trudno go połapać.
Mhm. Zwłaszcza, że w Polsce niby jest, a nie ma tej ustawy o zawodzie psychologa i, i prawie każdy może takie rzeczy.
Tak. Tak, i przychodzą z tych uczelni totalnie weekendowych, gdzie nigdy pacjenta nie widzieli, więc ten odsiew jest trudny, bo takich wiadomości, skończyłem taką i taką uczelnię, albo jestem psychologiem klinicznym zaraz po pięciu latach studiów, bo uczelnia jedna tak sobie to nazwała, gdzie to jest oczywiście błędne, bo psycholog kliniczny to jest już specjalizacja po psychologii, którą się robi w C M K P, no to trudno się z takim czymś walczy.
To jest katastrofa. Zdecydowanie.
Chociaż może walczy to jest za duże słowo, ale wytłumaczenie temu młodemu człowiekowi, że nie jesteś jeszcze psychologiem klinicznym, bo dopiero kończysz studia, zapraszamy cię na praktyki wakacyjne, ale nie jesteś dla nas psychologiem klinicznym, no to jest wielkie oburzenie, że podważamy jego kompetencje, gdzie nawet nie o to chodzi, tylko on po prostu jeszcze nie może być tym psychologiem klinicznym.
Mhm. A z uczelniami współpracujecie jakoś?
Z uczelniami głównie medycznymi, więc tu na tych uczelniach medycznych tej psychologii tak wiele nie ma.
No, no tak myślę.
To są jakby bardziej, wiesz, uniwersytety, uniwersytety ogólne.
Mhm.
Ale też mam nadzieję uda się to jakby rozbudować, bo z tymi prywatnymi, no to jak sam dobrze zauważyłeś, jest trudno, żeby dobrze współpracować, bo też mają bardzo różne opinie i szczególnie teraz musimy na to uważać.
Tak myślę o tym dlatego, że jakaby ta psychoedukacja i terapia nie była, to gdzieś to się wszystko jednak czasami ociera o farmakoterapię i o leki.
Tak, dokładnie.
A, i, i mam takie pytanie o stosunek lekarzy do fundacji, może do tego, co robicie. Czy to jest coś takiego, że oni uważają, że pacjent, nie wiem, za dużo jest pod waszą opieką, już powinien być leczony, czy to jednak jest jakaś taka współdziałanie, synergia? Zauważacie coś takiego?
To nigdy nie jest tak, że pacjent jest za dużo pod naszą opieką, bo najczęściej my wchodzimy tam, gdzie ten doktor, to już tam się jego rola kończy, czyli właśnie ta apteczka zdrowia, że pacjent wychodzi ze szpitala, albo chociażby walidacja na asystenta zdrowienia i kurs asystenta zdrowienia, czyli osobę po na przykład epizodzie psychotycznym, która ma ukończone siedemdziesiąt pięć godzin, minimum siedemdziesiąt pięć godzin terapii własnej w warunkach pozaszpitalnych i dzisiaj jest na tyle stabilna i wie już, że chce pomagać innym też w kryzysach.
Okej.
Więc my tych asystentów też przygotowujemy do, do bycia w, funkcją w systemie ochrony zdrowia.
Pochwalcie się chyba, że nie masz takich danych gotowych albo w ogóle, ale mniej więcej ilu pacjentów? Nie wiem, jak to powiedzieć, pacjentów raczej, nie? Osób przewinęło się.
Od początku
To są, to są tysiące, setki, jak to jest?
to już będzie po, powyżej trzydziestu pięciu tysięcy osób.
To już takie miasto malutkie, nawet nie malutkie.
Tak. Tak, a na pewno nie wliczyłam w to jeszcze wszystkich działań edukacyjnych, które robiliśmy, a był taki duży program w województwie lubuskim, gdzie mieliśmy pod opieką pięćdziesiąt sześć szkół.
Okej.
W nich odbyliśmy trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt godzin edukacyjnych z dziećmi w tych szkołach i dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt godzin z kadrą pedagogiczną i rodzicami.
A macie jakieś takie sukcesy? Pamiętasz jakiś taki przypadek? Nie wiem, czy, czy coś...
Mieliśmy kilka prób samobójczych dzwoniących do fundacji, które udało się zaopatrzyć i ludzie żyją i mają się dobrze, bo są z nami w kontakcie.
A rodzice przedszkolaków robią wam laurki? Wdzięczni są, że rozumieją te dzieci?
Wysyłają na święta. Wysyłają na święta, tak, tak.
Wysyłają na święta.
Przed świętami biuro fundacji to nie w kartkach, laurkach i to jest bardzo miłe.
To miłe.
Mamy też kilku takich starszych pacjentów, których odwiedzamy na przykład w Rasztowie w, w zespole leczenia środowiskowego, który prowadzi Szpital Nowowiejski. Nie. I tam jest taki jeden pacjent, który zawsze nam wykonuje e, jakiś las w szkle albo jakąś ozdobę w szkle. Czasem ona świeci, bo dołącza tam takie światełka LEDowe na baterię i one zawsze są u nas przed świętami, w zależności od świąt, albo z choinką, albo z jajeczkami, z króliczkiem, więc to jest takie miłe.
No to fajne. A terapeutów macie w różnym wieku? Jak to jest? Tak jesteście w stanie się dopasować, żeby zrozumieć?
W różnym wieku. Tak, od mniej więcej najmłodszy psychoterapeuta, z którym pracujemy, ma trzydzieści jeden lat. E, najstarszy jest po sześćdziesiątce.
To ładne. A da się w ogóle określić coś takiego, rozmawiałem w Warszawie, że na przykład, nie wiem, ludzie w dużych miastach, tutaj jest taki pęd nieprawdopodobny, są bardziej zestresowani, nie radzą sobie. Druga teoria mówi z kolei, że w małych miastach, bo to jest jednak anonimowość, która momentami pomaga, a w małym mieście człowiek jest na widelcu, czy to w ogóle ta pomoc jest wszędzie potrzebna?
Tak. Ta pomoc jest potrzebna wszędzie i w trochę innych aspektach, bo w Warszawie właśnie mamy pęd, jesteśmy nierozpoznawalni, dużo rzeczy nam umyka, a w małej miejscowości to, że aż nadto jesteśmy rozpoznawalni, powoduje, że jesteśmy bardziej zestresowani tym, że jak powinie, powinie nam się noga z różnych życiowych względów, będziemy po prostu znowu oceniani.
Tak. Okej. Czego wam potrzeba, żeby tą działalność prowadzić dalej, szerzej?
Nie będę, nie będę jakby nowa w tym, co powiem, ale oczywiście środków finansowych, bo zespół jest, zespół chętnie się rozszerza. Profesorowie też z nami bardzo chętnie współpracują i widzą jakby potrzebę działań fundacji. Ale coś, co jakby zawsze może każdą piękną ideę zniszczyć, to po prostu brak środków finansowych, bo bez tego nie przygotujemy kolejnej porcji graficznych materiałów edukacyjnych, nie nagramy kolejnego odcinka podcastu, gdzie teraz przygotowujemy na przykład o schizofrenii, bo to są koszty produkcji, jak sam dobrze wiesz, niemałe.
Mhm.
A więc co potrzebujemy? Po prostu środków finansowych i przychylności ludzi, żeby też nas nie oceniali, bo i hejt też już się zdarzył. Oczywiście szczególnie po moich gdzieś tam wystąpieniach w mediach, że znowu wciskamy ludziom, tak jak w pandemii, że coś jest z nimi nie tak, to my też wciskamy wszystkim zaburzenia psychiczne.
No, wyobrażam sobie. Znaczy zaburzenia takie nastroju psychiczne to jest no, społeczna choroba w Polsce w tej chwili. To tam nie.
Tak, no W H O mówi, że depresja do dwa tysiące trzydziestego roku będzie najbardziej rozpoznawalną chorobą.
Tak. A jak ludzie jeszcze pomyślą, że jak człowiek jest <laughs> zestresowany, to się źle leczy z innych chorób, to jest takie samo napędzające się koło. Ale rozumiem, że jakbyście mieli tyle pieniędzy, ile potrzeba, to, to zbudowałabyś ośrodek w kształcie czteroliśnej koniczyny i by tam można tym ludziom jeszcze bardziej pomagać.
Dokładnie. Tak, no mieliśmy też taki jeden projekt um, wsparcia psychologicznego um, kadry medycznej studentów kierunków medycznych, którego byliśmy dodatkowym realizatorem, podwykonawcą, gdzie mieliśmy ośrodki, znaczy ośrodki, mieliśmy gabinety w każdym mieście wojewódzkim.
No.
Więc to już było trochę, nam pokazało, że możemy i umiemy. Więc gdyby się udało dalej posiadać i mieć środki finansowe, które umożliwiłyby nam otwarcie w każdym województwie oddziału fundacji, to byłoby na pewno moje największe spełnienie marzeń. Podejmujemy powoli kroki, żeby to, to zrobić, ale no wiadomo, na wszystko jest potrzebny czas.
A poza fundacją jak odpoczywasz? Czym się zajmujesz?
Poza fundacją?
Czy nie masz czasu? Już powiedz, jak te, oczywiście telewizyjnie nie mam czasu, ale powiedzmy, że masz ten czas.
Nie, wiesz co, mam czas, bo zaczęłam widzieć, że zachorowywanie się po dwanaście czternaście godzin dziennie jest bez sensu.
No właśnie. To było takie błyskotliwe pytanie, podchwytliwe. No.
<laughs> Ty złapałam.
Że, kto pomasuje masażystę, nie? Kto pomoże psychologowi?
Tak, tak. Dokładnie. Ja wiedziałam, że szewc bez butów wchodzi, więc są dla mnie momenty, których na przykład nie odbieram telefonu.
No.
Może to nie jest sztywno po siedemnastej, ale no, jak widzę na przykład, że dzwonią osoby, które wiem, że to jest dłuższy temat, będzie mocniej kreatywność potrzebna, to po prostu odpisuję albo odzwaniam następnego dnia, że, że jakby już nie byłam dostępna.
Mhm.
W weekendy też staram się już nie pracować, gdzie to było naprawdę kiedyś na porządku dziennym, że ta sobota była pracująca albo niedziela.
I pieczesz ciasto wtedy.
Wiesz co? Tak, napra- naprawdę.
O matko.
Nawet trafiłeś idealnie, a w sezonie tutaj letnim, gdzie było cudownie, pięknie, dużo owoców, to, to nawet i, i przetwory z owoców udało się zrobić, gdzie to w ogóle jest coś, o czym nie spodziewałam się, że tutaj powiem. Ale tak, zrobiłam i to była największa frajda w ogóle, że była wyprawa po te słoiczki, w ogóle po te wszystkie owocki na targ.
Mhm. No.
No to było coś nie, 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 niesamowitego i dało taką przestrzeń w głowie. Ja bardzo lubię też wychodzić na spacery i staram się je robić praktycznie codziennie, te słynne dziesięć tysięcy kroków, no bo to bardzo dobrze na mnie też wpływa.
Mhm.
To jest moment, kiedy nie odbieram żadnego telefonu, ewentualnie od mamy, no bo od mamy odbieram zawsze.
Zawsze.
Więc to jest ten moment, gdzie jestem ja i, i moje myśli. Nie zagłuszam ich żadną muzyką, nie zagłuszam ich żadnym e-bookiem, podcastem, tylko to jest taki mój moment, żeby zobaczyć w sobie, co dzisiaj zrobiłam. Nawet nie, żeby się oceniać, tylko jak ja się w tym wszystkim czułam.
No i co tam zaglądasz? I zadowolona jesteś z tego, co robisz?
Wiesz co, ja się staram nie dołować takimi tekstami, bo jakby wiesz, ze sobą jesteśmy codziennie.
Ale nie, masz poczucie satysfakcji, że robicie coś dobrego, bo czasami to jest takie, wiesz, orka na ugorze, nie? Bo to jest stowarzyszenie non-profit, bez takiego wsparcia regularnego, umówmy się, niebudżetowe i czasami no, można mieć smuteczki, jak ja to nazywam.
Tak. Oczywiście, że się zdarzają, tylko koniec końców codziennie wstaję rano i czy codziennie zasypiam, mam dach nad głową, mam co jeść, więc czego ja mam się martwić? Jakby wiesz, ze wszystkim jestem w stanie sobie dzisiaj poradzić.
Super.
E, Oczywiście są trudniejsze, gorsze momenty, jak każdy, je też mam, ale no nie staram się dołować. Oczywiście są momenty, że tam przychodzi jakiś tam stres. Lubię też...
Nie, bardziej mi chodzi o satysfakcję z tego, co robicie, że widzisz efekty.
Nie, to satysfakcja jest. Jak, jak jest gorszy moment, ja też nie wstydzę, nie wstydzę się płakać, bo uważam, że łzy genialnie oczyszczają. Dzwonię do zaufanych osób, z którymi mogę zawsze porozmawiać. Mam ich takich kilka. I gdzieś tam wiemy, że, że zawsze sobie poradzimy, bo chociażby to, że mam do kogo zadzwonić, już jest czymś, co wiele osób po prostu nie ma.
Powiedziałaś kilka istotnych rzeczy, ja może taką petycję będę miał, żeby też trochę nas, Polaków, nauczyć odpoczywać, dlatego że uważności powoli się uczymy, jakby rozumienia samego siebie też, natomiast mam takie wrażenie, przy całym szacunku do prac, które wykonujemy, że nam się wydaje, że każdy z nas ma guzik atomowy, jak tego telefonu, bo strzeliła się nie odbierzemy, to się świat zawali, nie zawali się, więc jak mogę mieć taką petycję ogólnonarodową, przepraszam, że tak tu występuję, to nauczmy się też odpoczywać, bo nie, nie da się inaczej tego wszystkiego robić.
Tak. Tak. Nie zawali się. Tak, tak. Ja kiedyś byłam cały czas pod telefonem, odbierałam, odpisywałam, wszystko było.
No.
Teraz wiem, że nic się nie stanie, jak naprawdę chwilkę poczekamy. Chyba że jest to telefon i mamy telefon fundacyjny, Ula, mamy próbę samobójczą na linii, no to trzeba reagować, nie? Ale to są, to, to są takie przypadki, na szczęście nie mamy ich wiele.
Okej, czego życzyć tak na koniec?
Tobie?
Nie, fundacji tobie.
Fundacji życzyć?
Zawsze pytamy naszych rozmówców.
E, życzyć energii i siły do dalszego pokonywania trudności.
No to życzymy i trzymamy kciuki, taka jesteś, wiesz, elegancka w tym wszystkim, to ja też życzę pieniędzy, żeby tam ktoś sypnął groszem na coś, co ma sens i najwyżej rozliczył z tego, przecież to nie ma nic złego, żeby to działało.
Absolutnie nie.
I tyle. No. Bardzo dziękujemy. Pani Urszula Szybowicz była naszym gościem.
Dziękuję serdecznie.
Wspierajmy się. Dzięki śliczne.
Dziękuję.